Mariusz Malinowski w podróży, dzień dobry. Witam w moim pierwszym domu w Polsce, w Zielonej Górze. Dzisiaj porównamy w odcinku zarobki w Stanach do kosztów życia, jak i zarobki w Polsce do kosztów życia w Polsce. W Colorado średnia roczna wypłata to sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Po odliczeniu tych podatków wyjdzie nam około pięciu, czterech i pół tysiąca dolarów na miesiąc, na, na, ty, na miesiąc właśnie, dobrze mówię. I w Polsce, w województwie lubuskim, taka statystyczna średnia to cztery i pół tysiąca brutto. Po odjęciu tych wszystkich podatków i tego wszystkiego dookoła, co trzeba opłacać, to wychodzi około trzech i pół, może trzech tysięcy. Ale by ułatwić nam e, działania matematyczne w dzisiejszym odcinku, przyjmijmy, że Amerykanin zarabia na miesiąc trzy i pół tysiąca dolarów, Polak zarabia statystycznie trzy i pół tysiąca złotych. To ułatwi nam bardzo mocno te wszystkie e, kalkulacje, które będziemy musieli e, e, zrobić w dzisiejszym odcinku. Zaczynajmy! Dobra, i jestem. Co tutaj mamy? Wyciągam paragon i już wam pokazuję, co mam w koszyku. Czy widać koszyk? Nie widać koszyka. Czekajcie. Ustawić troszeczkę niżej. Dobra. Widać? Widać. Okej. Tak więc, co mam w koszyku? O, pierwszy produkt. Co tu mam na e, mojej liście? Dobra, po kolei. Ser żółty. Cheddar to taki popularny, przeciętny ser e, w Stanach. Dolar osiemdziesiąt osiem. Idziemy dalej. Chleb. Chleb organic. Niby trochę lepszy, ale wciąż jest to chleb taki dość... No, w Polsce mam lepszy chleb. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Co mamy dalej? Kiełbasa. Postanowiłem kupić kiełbasę z napisem Polish Sausage, czyli polska kiełbasa z e, indyka. Ona kosztowała mnie trzy dwadzieścia dziewięć. Do tego cena za jajka dolar pięćdziesiąt dziewięć. Jest tu jajek ile raz? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jajek, dolar pięćdziesiąt dziewięć. I na koniec, nie bez przyczyny, butelka coli półlitrowej. Ona mnie kosztowała dolar dziewięćdziesiąt dziewięć, ale muszę powiedzieć, że jeżeli byśmy kupili taki sześciopak, to by wyszło nam mniej więcej butelka takiej coli po dolarze. I za te zakupy zapłaciłem piętnaście pięćdziesiąt jeden i w tej cenie jest uwzględnione osiem centów podatku. E, wszystkie ceny, e, już Wam pokazywałem kilkukrotnie, są podawane bez podatku. Trzeba sobie doliczyć osiem procent bądź inny podatek jak na jedzenie, w zależności od produktu. I to mi się bardzo w Stanach podoba.
W Polsce zakupy, aby było szybciej, e, postaram się Wam pokazać poprzez stronę jednego z marketów, którą pewnie teraz kojarzycie, co ile kosztuje. Proszę bardzo. Ser żółty. Tutaj mamy, o, będzie lepiej widać, ser żółty, o, gdzie mi tu uciekło, trzy czterdzieści osiem. E, chleb, taki myślę regularny, trudno mi powiedzieć, trzy trzydzieści dziewięć. E, kiełbasy, myślę, że jest ona zbliżona do tej, którą pokazywałem Wam w Stanach, sześć złotych i dziewięć groszy. E, jajka em, marki Auchan, tamte jajka, które Wam pokazałem, to były marki też takiej e, marketowej. E, dziesięć jajek duże, cztery czterdzieści osiem i butelka coli dwa sześć, dwa dziewięćdziesiąt sześć. To wszystko oczywiście zawiera cenę podatku, no i oczywiście na paragonie byśmy mieli e, napisane, e, ile w tym wszystkim jest podatku. E, jednak, no, kto z nas spogląda na paragon i na to, jak, e, jakie są to, jakie są to rzędu podatki oczywiście, ponieważ no, raczej nigdy na to nie zwracamy uwagi, no bo trzeba by zajrzeć, spojrzeć, e, no i wymaga to w jakiś sposób na pewno czasu. Ale gdybyśmy mieli na półkach napisane dwa złote za jajka, a byśmy musieli zapłacić tam dwa dwadzieścia czy ileś, to by było bardziej dla nas takie, e, widoczne, ile my oddajemy pieniędzy na państwo, na urzędy i na te, e, inne, e, organizacje, na które idą pieniądze z naszych podatków. Kolejne miejsce, które odwiedzamy, to sklep monopolowy, no bo bez tego, no wiadomo, nie? No, to idziemy do środka. <laughs> Bardzo ważna cena. Jack Daniels, no przepraszam, Jim Beam zero siedem kosztuje siedemnaście dolarów, oto cena. Idziemy sprawdzić jeszcze polskie alkohole, jakie tu mają. Ja wyposażyłem się w Jim Beam Black za osiemnaście dolarów, ale to dlatego, że zmierzam do Polski. Jedziemy dalej. Wiu. Woody Creek zero siedem, wódka lokalna, dwadzieścia osiem dolarów włącznie już z podatkiem. E, wódki to nie jest to, to taki topowy produkt Ameryki, można tu kupić o wiele, wiele tańszą wódkę, nawet w plastikowych butelkach, ale nie każcie mi kupować, bo już jak podróżowałem dookoła świata, to ją spróbowałem. Wtedy za jeden przecinek siedem litra wódki zapłaciliśmy chyba trzynaście dolarów, czyli no czterdzieści parę, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych za coś takiego. Nie pijcie tego, nie pijcie. Okej, proszę bardzo. Alkohole. Wódeczka zero siedem, można powiedzieć, że lokalna, bo luksusowa była produkowana, czy może wciąż jest, w Zielonej Górze, trzydzieści dwa złote. Jim Beam zero siedem, sześćdziesiąt złotych. Następna rzecz bardzo ważna.
Żywiec kosztuje tutaj siedem dolarów dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Zobaczmy. Okocim siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za czteropak, dodać osiem procent mniej więcej podatku. O, to tam wyjdzie osiem pięćdziesiąt mniej więcej. Sześciopak takiego dużego lokalnego piwa Coors, to jest piwo robione w Golden tutaj obok Denver parę minut, kosztuje dziewięć dolarów lokalnego piwa, nie importowanego z innego stanu czy też i kraju. Czteropak tyskacza jedenaście złotych dziewięć groszy. Przyszliśmy teraz do wietnamskiej restauracji. Ostatnio stałem się fanem wietnamskiego, azjatyckiego jedzenia. Jest to restauracja, która nie jest fast foodem, ale też takaś ekstra ekskluzywna to ona nie jest. Jest to taka restauracja, że się siada, przychodzi pani, zamawia się i taki coś więcej niż fast food, ale nie jakaś ekskluzywna. Ja zamówiłem lo mein, czyli tam makaron, ryżyk i tam sajgonka jakaś. Cena to dziesięć dolarów dwadzieścia pięć centów, dodać osiemdziesiąt pięć centów podatku, czyli tam lekko ponad jedenaście dolarów. jedenaście dolarów jakoś pięć centów. Do tego należy dodać napiwek w tej sytuacji dolar bądź dwa, w zależności jak będzie wykonana usługa, czyli za taki obiad zapłacimy około dwunastu do trzynastu dolarów. Do tego jeszcze doliczymy, nie doliczamy znaczy się wody, bo jest woda za darmo. Jednak jest to kranowa. U nas w Polsce raczej się nie przyjęło, nie? Że się kranówę podaje. Widziałem, że w niektórych restauracjach podaje się wodę z miętą za darmo, jest, można tutaj podejść z kranika nalać. No nie, jeszcze nie jest tak popularne. Obiad w wietnamskiej knajpie w Polsce. Coś tego typu, co zamówiłem w Stanach, tylko zamiast makaronu e, ryżyk, to osiemnaście złotych. Taka kawa, Cafe Latte Grande, to jest jakieś tam trzysta parę mililitrów, kosztowała mnie cztery trzydzieści łącznie już z podatkiem. Tą lubię najbardziej. Kawa w Starbucksie czternaście pięćdziesiąt. Skoro mamy już kawę, to porozmawiajmy o tym, ile kosztuje wynajem mieszkania. <clears throat> Dwupokojowe mieszkanie w U S A, dwupokojowe, czyli oznacza dwie sypialnie i pokój stołowy, czyli to nasze, my byśmy w Polsce powiedzieli trzy pokoje, kosztuje w Denver od tysiąca dwustu do tysiąca osiemset. To jest taka średnia. Oczywiście można znaleźć o wiele droższe i tańsze, ale przyjmijmy tą cenę od tysiąca dwustu do tysiąca ośmiuset dolarów za miesiąc za trzypokojowe mieszkanie. Denver teraz przeżywa takie troszeczkę większe boom i te ceny są o wiele większe. Na przykład w Las Vegas mieszkanie takie można wynająć za tysiąc do tysiąca dwieście dolarów. Koszt wynajmu mieszkania w Polsce w Zielonej Górze od tysiąca dwustu nawet do tysiąca siedemset złotych za miesiąc.
Ile płaci się rachunków za, taki, za takie mieszkanie? Gaz z wodą kosztuje od, przyjmijmy, siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu dolarów miesięcznie, w zależności oczywiście jak zużywamy te, ten prąd i gaz. Woda od trzydziestu do pięćdziesięciu dolarów. Ponadto internet, za internet w zależności od prędkości zapłacimy od sześćdziesięciu do nawet stu dolarów za miesiąc. A jak jest ze śmieciami? Wywóz śmieci bardzo często jest wliczony w podatek, który płacimy za mieszkanie w danej części miasta. Jeżeli nie, to koszt to od trzydziestu do pięćdziesięciu dolarów miesięcznie i śmietniki są opróżniane raz w tygodniu. Po rozmowie z moimi znajomymi, po konsultacjach z nimi, koszt utrzymania takiego mieszkania, opłata za wodę, prąd, czasem jeszcze gaz, w zależności czy jest to nowe mieszkanie, czy stare, to od stu dwudziestu do stu siedemdziesięciu złotych miesięcznie. Koszt wywozu śmieci oczywiście zależy od tego, ile osób mieszka w mieszkaniu, ale można przyjąć, że jest to rząd od piętnastu do trzydziestu złotych. Tankowanie paliwa. Specjalnie zajechałem na stację Shella. Jest to jedna z takich lepszych stacji i ma droższe paliwo. Można spokojnie na stacjach takich przy marketach, przy Safewayu, Kingu Super zatankować za mniejszą cenę. Tu za galon płacimy dwa, dwa dolary czterdzieści trzy centy. Jakieś kilka miesięcy temu paliwo było zdecydowanie tańsze, poniżej dwóch dolarów. No i tu taka ciekawostka, kiedy ceny za baryłkę ropy spadły na całym świecie, w Stanach na jednym litrze można było oszczędzić dziesięć centów, czyli trzydzieści osiem groszy. W Polsce ceny spadły na litrze o dziesięć groszy, dwadzieścia osiem groszy różnicy. I dlaczego w Ameryce ceny spadły o wiele bardziej niż w Polsce? To mnie bardzo ciekawi. Tutaj zatankujemy taką pełną kwotę, powiedzmy pełną liczbę sześć galonów, aby prościej było nam policzyć całą tą cenę. Ile mamy? Czy mamy? Dobra, mamy sześć galonów. sześć galonów. Użyjemy kalkulatora, aby być bezbłędnym. Za sześć galonów to jest e, dwadzieścia dwa litry i dwieście gram, dwadzieścia dwa litry, tyle liczymy. Za to zapłaciliśmy czternaście dolarów i sześćdziesiąt trzy centy. czternaście sześćdziesiąt trzy razy trzy przecinek osiem to jest cena. Daje nam to pięćdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt groszy, czyli pięćdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt groszy podzielić przez dwadzieścia dwa litry, to daje nam dwa i pół złotego za litr paliwa i trzeba dodać, że Shell to jest ta stacja droższa. Kilkanaście lat, lat temu, kilka lat temu nikt nie liczył kosztów paliwa w Stanach, bo ceny były poniżej dolara. No teraz wszystko idzie w górze, w górę, także ceny również idą do góry. A ile to kosztuje w Polsce?
W Polsce za dwadzieścia dwa przecinek sześć litra płacimy sto dwadzieścia złotych i trzydzieści dziewięć groszy. To jest ta sama stacja, tej samej marki jak w Stanach Shell i tutaj tankowałem również na Shellu.
No i czas na podsumowanie tych wszystkich obliczeń. Przyjmijmy, że dolar i złotówka to są te jednostki. Tak jak na początku podkreślałem w moim pierwszym domu w Polsce, trzy i pół tysiąca dolarów równa się trzy i pół tysiąca złotych, aby ułatwić nam to, co mam wam tutaj do przekazania. Tak więc Amerykanin wyda od tysiąca czterystu osiemdziesięciu dziewięciu jednostek i sześciu no, centów do dwóch tysięcy stu osiemdziesięciu dziewięciu jednostek i w tym przypadku sześć centów. Polak z kolei wyda tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć jednostek i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy do dwóch tysięcy dwustu siedemdziesięciu pięciu jednostek i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Czyli różnica jest około dwustu e, jednostek różnicy przy takich no, minimalnych wydatkach. W Polsce wychodzi życie nieco drożej, bo mamy no, większe podatki, to na pewno. I często jak jadę, kupuję jakikolwiek produkt, czy tego Big Maca w Macu, to często się w Polsce wkurza na to wszystko, że eee, czemu ja muszę za to płacić prawie tyle samo, co w Ameryce, gdzie dolar do złotówki cztery do jednego, albo że trzeba za coś płacić, nie wiem, cztery razy więcej w Polsce, gdzie w przeliczeniu na dolary jest może taniej, ale w końcu ludzie zarabiają mniej, no bo w Polsce to wyjdzie około tysiąca dolarów ten średnia zarobków, a tam zarabiają trzy tysiące dolarów. No i się wkurzam na to, że czasem te produkty w Polsce są droższe. Nawet moja na... narzeczona, tak, teraz studiuje w Niemczech i mówi, że kurde Mariusz, patrz, ten produkt jest tańszy w Niemczech niż w Polsce. I to mnie często wkurza w tym wszystkim, że a, dlaczego my więcej płacimy niż Niemcy czy Amerykanie, e, gdzie oni zarabiają od nas dużo więcej. Ale żeby jednak obronić tę troszeczkę Polskę i żeby nie było, że w Polsce jest życie takie drogie, chociaż każdy w Polsce narzeka i z perspektywy dwóch lat mojej i imigracji do Stanów, moich podróży po Stanach, no to kiedyś za stówę bawiłem się do białego rana z taksówką, z jedzeniem i z wejściem do klubu. Teraz za tą stówę to już się tak mocno nie, nie, nie zabawię. No, koszty życia są w Polsce o wiele droższe. Jednak trzeba dodać, że nawet jeżeli z tej wypłaty Amerykanom zostanie te półtora tysiąca, Polakom zostanie e, no ten tysiąc, to pamiętajmy, że w Polsce mamy, gdy dostajemy wypłatę, wliczone ubezpieczenie e, zdrowotne. Czyli oczywiście ktoś może powiedzieć, że a pani tak muszę chodzić leczyć się do lekarza prywatnie. Oczywiście, ale jak ktoś pójdzie po pijaku, nogę złamie albo straci przytomność, ktoś zadzwoni po karetkę, to ta karetka przyjedzie po nas za darmo. E, czy nawet chociażby taki kontakt z lekarzem tego pierwszego kontaktu, z lekarzem rodzinnym, te spotkania są za darmo. No za darmo, płacimy za to podatek oczywiście większy, no ale nie musimy się tym przejmować. A Amerykanin do tych kosztów miesięcznych musi doliczyć ubezpieczenie zdrowotne. Niektóre firmy, tak jak na przykład McDonald's, oferuje e, niską płacę, ale za to ubezpieczenie zdrowotne. Żołnierze też mają bardzo dobre ubezpieczenie zdrowotne. Pozostali obywatele, jeżeli mają pracę taką, jaką mają, taką przeciętną, muszą się samemu ubezpieczać. Koszt takiego ubezpieczenia, tak jak rozmawiałem tu z, z moimi znajomymi, to średnia od trzystu do siedmiuset dolarów miesięcznie. Oczywiście mogą być jeszcze większe. No i pamiętajmy, że Zakładamy powiedzmy rodzinę, to ja niedużo muszę zapłacić trzy stówki za siebie, czy tam cztery, plus za moje dziecko, no to wszystko zależy, e, jaką, jaką tutaj będziemy mieć polisę ubezpieczeniową. E, tak więc życie w Stanach jest o wiele prostsze i tańsze, jeżeli jesteśmy zdrowi, silni i nie mamy większych problemów. Jeżeli jednak pojawią się jakiegoś rodzaju problemy zdrowotne, stracimy pracę, no to wtedy ta karta kredytowa tylko nas ratuje w Stanach. W Polsce, co podkreślam, życie jest o wiele bezpieczniejsze. Jak stracimy pracę, to zawsze jest jakiś tam mały zasiłek, a jak nawet nie, to mamy lekarza za darmo, jak są problemy zdrowotne. Nasze dziecko ma darmową szkołę, chociaż to może nie jest najlepszy przykład, no bo szkoła niby w Polsce darmowa, ile, ile rodzice wydają na podręczniki, na korepetycje, na te pierdoły. Ale idźmy dalej, no uniwersytet. Chcemy wysłać dziecko na uniwersytet, to ono ma taką szansę w Polsce. Jeżeli nie stać nas, aby wynająć dla niego mieszkanie gdzieś tam w Warszawie, we Wrocławiu, czy gdziekolwiek chce iść studiować, to może mieszkać to dziecko powiedzmy z nami i koszty studiów są żadne. No w Polsce, co mnie wkurza, życie jest drogie, droższe w porównaniu do zarobków niż w Stanach, jednak mamy bardzo dużo profitów e, płynących z tego, że jest darmowa szkoła, uczelnia, lekarze, jakiegoś różnego rodzaju badania, no i w razie kryzysu, no to mamy jakieś tam e, bardziej znaczące wsparcie od strony państwa niż Amerykanie. No i tu jest ten dylemat, na który trzeba sobie odpowiedzieć. Czy chcemy państwo socjalistyczne, na które, które da nam na wszystko, a my nie musimy nic robić, czy chcemy kapitalizm. Podsumowując ten odcinek, e, mam nadzieję, że Wam się podobał. To są koszty, które przedstawiłem. Jeżeli jakieś liczby się nie, nie zgadzają, że uważacie, że więcej wydajecie na coś, albo te pensje są większe, mniejsze, to dajcie mi znać w komentarzach, możemy troszeczkę to zweryfikować, ale myślę, że te obliczenia są bardzo jakieś tam prawdopodobne, bo proporcjonalnie Zielona Góra w porównaniu do Polski, do całego kraju, a Denver do całej Ameryki jest bardzo porównywalna skala tych, tych miast, mam wrażenie. Tak więc myślę, że to było dobre porównanie. Jeżeli jakieś liczby się nie zgadzają, dajcie mi znać i e, postaram się to wszystko sprostować. Dziękuję za Wasz czas. M M w podróży. Dużo zdrowia. Dużo zdrowia.